Cześć kochani! Kto jest fanem techniki origami i uwielbia wszelkiego rodzaju kwiaty, musi obowiązkowo zobaczyć materiał, jaki dziś dla Was przygotowałam. Co będzie jego tematem? Taka oto piękna lilia. Do jej wyprodukowania potrzebujemy jedynie kwadratowej kartki. Przyda nam się także długopis, ołówek bądź też kredka. Ja najpierw wytnę sobie kwadracik. Wykorzystałam kartkę A4. Jak widzieliście przed momentem, złożyłam sobie kartkę po przekątnej. Muszę tę kartkę złożyć raz jeszcze po przekątnej. Tyle, że oczywiście z drugiej strony. Teraz kwadrat składamy na pół w poziomie i w pionie. Układamy kwadrat tak, po czym składamy go w taki właśnie sposób. Jest też jeszcze nieco inna metoda, już ją Wam prezentuję. Możemy złożyć kwadrat po przekątnej, a następnie ułożyć kartkę tak, odwrócić na drugą stronę i złożyć tak. Oba sposoby są równie dobre. Teraz otwarcie powinno znajdować się w części górnej. My natomiast zaginamy boki, kierując je do środkowej linii zagięcia, czyli prawą część, lewą część i identycznie działamy z drugiej strony.
Teraz każdy z tych trójkątów musimy rozłożyć. Właściwie rozkładamy całe skrzydło. Wkładamy do środka palec i rozpłaszczamy. Przesuwamy na prawą stronę i znowu otwieramy, rozpłaszczamy i kierujemy tym razem na lewą stronę. Odwracamy wszystko na drugą stronę i wykonujemy analogiczne czynności, czyli rozpłaszczamy, kierujemy na stronę prawą, otwieramy, rozpłaszczamy i odwracamy na stronę lewą. Wygląda to tak. I dalej prawe skrzydło odkładamy na lewą stronę. Odwracamy i znowu prawe skrzydło na lewą stronę. Powinna być tutaj między tymi trójkącikami pewna luka. Dolną część kierujemy ku górnej, składamy wszystko na pół, wyrównujemy zagięcie, rozkładamy, po czym ten element składamy jeden raz i drugi raz. Druga strona. I oczywiście musimy też złożyć części boczne. Tutaj i tutaj. I oczywiście z drugiej strony.
Można teraz rozłożyć ponownie i spójrzcie, utworzyły nam się trzy linie zagięcia, które tworzą trójkąt. Zgodnie z tymi liniami zaczynamy składać naszą figurę. Trójkącik, który właśnie widzicie, kierujemy ku górze. I druga strona, części boczne. Do góry i do góry. Przekładamy prawe skrzydło na lewą stronę i z drugiej strony podobnie. Musimy zagiąć teraz całą konstrukcję tak, z prawej strony, z lewej, tutaj też, po odwróceniu na drugą stronę. I jak zwykle nie możemy zapomnieć o częściach bocznych. Przyda nam się teraz ołówek, albo też długopis czy kredka, to już obojętnie, zależy co macie pod ręką. Nawijamy, nawijamy Widoczny tu fragment na ołówek. I znowu z tyłu. I jak było również to poprzednio, musimy pamiętać o elementach bocznych. Poprawię jeszcze. I lilia origami jest już gotowa. A tu mamy poprzednie egzemplarze. Wiosna już za kilka tygodni, więc na YouTube'owym kanale Lubię Tworzyć oraz na stronie lubietworzyć.pl będzie się pojawiać coraz więcej projektów z tego właśnie zakresu tematycznego. Trzymajcie się ciepło. Hej!